Tak, tak, wiem, o J T O coraz mniej nagrywam, bo tak naprawdę nie dzieje się tam nic, co by mnie tak interesowało. Ale mieliśmy już na J T O paru bohaterów, którzy zostali uśmierceni, a potem żyli. Mieliśmy Patryka, którego historia umierania została w bardzo taki sposób pokazana. No moim zdaniem po prostu został zrobiony z tego serial pod tytułem Patryk umiera. E, smutny serial, o czym mówiłem, co krytykowałem. A potem się okazało, że przyczyniło się to do tego, że musiałem sobie zamknąć e, kanał, bo robiłem to w sposób przemyślany, ale YouTube wie swoje. A teraz z kolei na J T O dzieją się cuda, to znaczy jeden z rozmówców umiera, ale jak widzicie tutaj te miniaturki, żyje i to jest wspaniała wiadomość, tylko tyle, że Jacek już teraz tego nie chce komentować, no bo i też chyba nie chce nagrywać z tym człowiekiem, no bo wyszło trochę, trochę głupio, no a teraz można powiedzieć, że niejako chowa głowę w piasek, tak to, tak to wygląda, no, no ale takie cuda to tylko na J T O. Bili go i uciekł, tak można to powiedzieć, a właściwie umarł, ale żyje, jest Janek, z tego co wiem, <laughs> to kolega Pomidora, to można by właśnie z nim zrobić, może pan Bernatowicz z nim zrobi taki materiał Życie po życiu, jak to jest zmartwychwstać. No, takie rzeczy to tylko na J T O się dzieją.